Dzień dobry, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, cześć, ważne, że jesteście, nieważne jak chcemy się witać, najważniejsza jest nasza obecność. Witam Was serdecznie, dzień dobry w piątek, no już piątek. Wielu z mojego województwa i innych, chociaż nie wiem, bo Warszawa też, czekało na ten dzień, bo to znaczy, że dzisiaj wieczorem rozpoczną się ferie i będzie trochę znowu laby. Więc bardzo się cieszę, że cieszycie się moim szczęściem, że zaczynają się ferie. Dostajemy dzisiaj kolejny fragment od Marka, Ewangelii Marka. Dzisiaj Pan Jezus mówi o tym, jak widzi Królestwo Boże, ale nie mówi, że Królestwo Boże jest dokładnie czymś i mówi co, tylko mówi jest jak, daje porównania, daje pewne obrazy. A Królestwo Boże to nic innego jak obecność Pana Boga wśród nas. To, że Pan Bóg jest. Pamiętacie, bardzo często za Ignacym tutaj powtarzam, żebyśmy uczyli się szukać Pana Boga we wszystkim i we wszystkich, czyli właśnie Jego Królestwa, Jego obecności. I dzisiaj Jezus daje nam pewne podpowiedzi. Warto jakby pójść za tymi intuicjami Jezusa, żeby właśnie robić w praktyce to, o czym mówię tak często, powołując się na Ignacego, żeby tego Boga szukać w naszej rzeczywistości. Chciałbym się skupić na takich dwóch prostych rzeczach, które wypływają z tej Ewangelii. Pan Jezus najpierw mówi o tym, że Królestwo Boże jest jak ziarno, które jest zasiane i samo z siebie wzrasta. Tak? Że rolnik nawet nie wie jak. No my dzisiaj już wiemy, bo jesteśmy trochę mądrzejsi, mamy większą wiedzę o biologii, ale jakby generalnie ten proces, bez względu na to, czy my wiemy, czy nie wiemy, on się po prostu dzieje. Jezus mówi, że to ziarno rośnie samo. Marek używa takiego słowa automate, bo to pamiętacie, Ewangelia po grecku pisana, automate. I to znaczy tyle, że coś jest poruszone własnym impulsem, coś się dzieje samo z siebie. W odniesieniu do świata roślin to znaczy tyle, że to jest taki mechanizm właśnie sam z siebie. Oczywiście on ma swoje uzasadnienie w biologii, ja nie chcę tutaj wnikać, bo zaraz ja jakąś gafę strzelę, ale jakby wiecie, o co mi chodzi. Automatycznie. To zresztą słowo, które też przeszło do języka polskiego. Coś jest automatyczne, coś się dzieje samo.
Oczywiste jest, że my działamy, tak? To znaczy, to nie jest tak, że my jesteśmy jakimiś nieżywymi, nieruszającymi się organizmami, które no właśnie tylko są podatne na to, co się dzieje. Mamy wolną wolę, możemy wybierać, decydować, ale ta Ewangelia nam coś innego pokazuje dzisiaj, że obecność Pana Boga jest niezależna od tego, czy my w to wchodzimy, czy w to nie wchodzimy, to Bóg sam z siebie jest i sam z siebie jest obecny w naszym życiu i sam z siebie działa. Co to znaczy? Że na Jego obecność, na Królestwo Boże, i to jest w ogóle cała logika Ewangelii, nie da się zasłużyć. To nie jest tak, że nie wiem, będę się bardzo starał, udowadniał komuś lub czemuś coś, że na to zasługuję, że tak powinno być i wtedy to dostanę, tylko to się dzieje pomimo tego, czy ja się o to staram, czy nie, to Królestwo Boże się dzieje. I Królestwo Boże to nie jest znowu jakaś abstrakcja, tylko to jest obecność Pana Boga w moim życiu. I z tego punktu chciałbym was zachęcić do tego, żeby dzisiaj pomyśleć, trochę pogrzebać w twoim sercu, w swojej pamięci, umyśle i zobaczyć, w jaki sposób Bóg działa we mnie. Tak? To znaczy, nie patrzcie dzisiaj, znaczy też oczywiście <laughs> patrzcie, ale jakby akcenty połóżmy nie na tym, co my robimy, jak odpowiadamy do Panu Bogu i w ogóle jak działamy w naszym życiu, ale spróbujmy zobaczyć te wszystkie momenty, w których Bóg działa w nas, pomimo tego, czy my w to wchodzimy świadomie, czy nieświadomie, Bóg działa. I to jest, myślę, coś może być fajnego, fascynującego na dzisiejszy dzień, żeby się poprzyglądać właśnie temu procesowi działania Pana Boga w naszym życiu. A druga rzecz, która mnie zawsze fascynuje w tej Ewangelii, to jest ten obraz ziarenka gorczycy. Nie wiem, czy tak macie, ale mnie to zawsze bardzo no jakoś porusza, bo zobaczcie, że Królestwo Boże jest jak ziarenko gorczycy, które podobnie jak tamto ziarno rośnie i wyrasta z tego wielkie drzewo, ale jakby zostawmy na razie Królestwo Boże, bo o nim jakby mówiłem wcześniej i przy ziarnie, ale jakby ten obraz, że zaczyna się coś od bardzo malutkiego nasionka, tak?
Z tego wyrasta wielkie drzewo. I tak sobie myślę, że to jest taka Ewangelia, i dlatego ona mnie wzrusza, żeby popatrzeć na swoje życie dobrze. Taka Ewangelia o tym, że fajnie jest popatrzeć na swoje życie dobrze. By docenić, jeszcze inaczej mówiąc, najmniejszą ilość dobra w tym życiu. To znaczy, że zobaczcie, my bardzo często i w świecie, w innych ludziach, ale też potem przerzucamy to na siebie, szukamy jakiegoś spektakularnego dobra, czegoś wielkiego, czegoś, co można, nie wiem, pokazać, pochwalić się tym, jakoś to wydobyć na światło dzienne. A chodzi w tym obrazie o to, żebyśmy spróbowali docenić to, co w naszym życiu wydaje się takie malutkie, najmniejsze. Ucieszyć się tym, co jest właśnie malutkim ziarenkiem gorczycy. Bo takie mam przekonanie, że czym więcej człowiek dostrzega tych ziarenek, malutkich ziarenek gorczycy w swoim życiu, tym więcej potem dostrzega też tych wielkich drzew, które z tego wyrastają. Ale najpierw w szkole trzeba się nauczyć małych rzeczy. I to nie chodzi tylko o to, żeby, nie wiem, tak punktowo, no dzisiaj, nie wiem, robimy sobie takie ćwiczenie, tak, dzisiaj jest piątek, siadamy i punktowo patrzymy na jakieś małe wydarzenia. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby z tego ćwiczenia, może już tak macie, ale wiem, że to jest trudne, więc to się często też gubi, żeby z tego ćwiczenia zrobić taki nawyk uważności, takiego, no właśnie szukania, no wracam do tego samego, co było na początku, takiego szukania dobra, a de facto Pana Boga w swoim życiu, tego, jak On w moim życiu działa. I myślę sobie, że warto jakby iść za tą intuicją małego ziarenka, żeby rzeczywiście doceniać i być uważnym na dobro. Jeśli tego nie będziemy robić, to życie nie lubi próżni i doskonale wiemy, że jeśli nie mamy uważności na małe rzeczy, które są dobre, no to w to miejsce będzie się nam pakowało zło. W takim sensie, że to zło i tak będzie, ale to zło będzie się nam pakowało w takim sensie, że będzie pochłaniało naszą uwagę. Będzie czymś, co będzie jakoś nas nakręcało, będzie nas jakoś inspirowało. A do czego może inspirować zło? No przede wszystkim do zła, a po drugie do strachu, bo człowiek jak widzi zło, to się zaczyna bać, to zaczyna wierzyć w to, że to zło jest czymś większym. I znowu, żeby to nie było jakieś abstrakcyjne, to warto jakby tego Tych drobinek dobra szukać w naszych relacjach, w drugim człowieku. To też jest, myślę sobie teraz, jak to mówię, taka szansa w tych relacjach, gdzie trudno jest nam zobaczyć w drugim człowieku dobro, że mamy jakieś trudne, złe doświadczenie z jakimś człowiekiem, to bardzo często pierwsze, co widzimy, no to widzimy zło, albo widzimy tę krzywdę, którą nam ten człowiek urządził. Widzimy to, że ktoś sprawił, że cierpimy i to jest jakby pierwsza rzecz, którą wtedy widzimy. I więc myślę sobie, że taka uważność na malutkie rzeczy dobre może być też jakimś punktem wyjścia w takich trudnych relacjach, bo od razu nie szukam nie wiadomo czego w tym człowieku i jakby nie widzę tego zła, które mi uczynił, ale próbuję dostrzec małe rzeczy, mieć takie haczyki, takie punkty zaczepienia, w których tego człowieka totalnie nie przekreślam, tylko właśnie widząc te malutkie rzeczy, widzę też, że w tym człowieku, który mnie zranił, który mnie skrzywdził albo zranił innych ludzi, jest też jakieś dobro, bo nie ma człowieka, w którym byłoby samo zło. Rzecz jest w tym, że zobaczcie, że idąc tym obrazem Jezusa, szanując maleńkie ziarenko, czyli wchodząc w takie życie uważne, de facto Jezus co nam mówi? Jak będziesz to szanować, to zobaczysz potem po czasie owoce, czyli zobaczysz to wielkie drzewo, które da ci schronienie, które da ci wytchnienie. A więc, żeby rzeczywiście nauczyć się szacunku wobec małych rzeczy, po to, żeby później widzieć też te większe, które dają też więcej radości, dają więcej wytchnienia. Ale nie zobaczymy tego piękna, tego wielkiego drzewa, jeśli sobie nie uświadomimy całego tego procesu, który do tego doprowadził. Czyli od małego ziarenka poprzez te wszystkie etapy wzrostu do dużego drzewa. I tak widzę tę dzisiejszą Ewangelię jako motywację do tego, żeby po pierwsze zobaczyć, że Bóg działa we mnie automatycznie, czyli niezależnie od mojej woli. To jest to, co mówi święty Paweł. Cytowałem to niedawno tutaj na kanale, że w Nim jesteśmy, poruszamy się i żyjemy, tak? I czy my... To jest jak z powietrzem, nie? Że to po prostu jest i to się dzieje. I tak jest też z działaniem Pana Boga, że Bóg we mnie działa. I w ogóle można sobie też zrobić taką kontemplację o działaniu Pana Boga w swoim życiu, no po to, żeby się po pierwsze trochę zrelaksować i pozwolić Panu Bogu Znaczy, powiedziałem wcześniej, że nie trzeba mu na to pozwalać, ale jakby wchodząc w ten proces bardzo świadomie, poobserwować, jak Bóg we mnie działa. Na tym zresztą polega medytacja i kontemplacja chrześcijańska, że człowiek przestaje się skupiać na sobie, a zaczyna kontemplować, medytować działanie Pana Boga w jego życiu. I myślę, że my tego bardzo w życiu duchowym potrzebujemy, w naszym sposobie modlitwy, takiego patrzenia na to, jak Bóg działa, jak Bóg jest obecny, jak Bóg troszczy się o mnie. Zobaczcie, my tego naszego zamieszania, takiego zabiegania, troszczenia się mamy ciągle dużo w naszym życiu. My i tak musimy po tej modlitwie, po tej kontemplacji wrócić później do tego, co jest naszym trudem codziennym, ale właśnie chodzi o to, żeby sobie pozwolić dawać sobie takie momenty, w których ja bardzo lubię, jak wiecie, ten obraz z Łukasza. Sorry, że tak przerwałem, ale jakby to jest kontynuacja. Ten obraz z Łukasza o tej Ewangelii o czuwaniu, tak, że na końcu się okazuje, że czekamy na Boga, który nam powie: usiądź sobie przy stole, teraz ja ci będę służył. I właśnie jakby nawiązując też do tego obrazu, no właśnie o tym mówi ta dzisiejsza Ewangelia, automatikoi. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Trochę się chyba popisuję. Automatycznie, powiem bezpiecznie po polsku. Że coś się dzieje automatycznie, znaczy Bóg to robi. I właśnie o to mi chodzi, żebyście się poczuli zachęceni do tego, żeby dzisiaj pokontemplować Boga, który działa w twoim życiu. Nie tylko w serduszku, nie tylko w umyśle, nie tylko w twoim wnętrzu, ale też na zewnątrz twojego życia. A więc warto zobaczyć wszystko. Zobaczyć to, że właśnie świeci słońce albo jest już wieczór, zobaczyć to, że jest powietrze, zobaczyć to, że nie wiem, może pójść do jakiegoś parku i zobaczyć, jak pomimo zimy słychać przyrodę. Może warto pójść, nie wiem, do jakiegoś wielkiego hipermarketu, czy super, czy centrum handlowego i podkontemplować to, jak człowiek jest niesamowity w swoich różnych wynalazkach. Każda przestrzeń jest dobra do tego, żeby zobaczyć, jak Bóg działa. I to jest fajna rzecz. Do tego was zachęcam. Królestwo Boże jest pośród was. Dobrego piątku wam życzę. Bardzo wam dziękuję za waszą obecność, za to, że tu zaglądacie, że przychodzicie, za wasze komentarze, za robienie zasięgów dla kanału, więc bardzo, bardzo serdecznie dziękuję też moim patronkom i patronom, ekipie Supiego za wasze wsparcie kanału. Dziękuję wam za to, że macie cierpliwość też do tego mojego jakiegoś takiego gadania, które czasami jest Ja mam takie wrażenie, jak mówię, nie do końca składne i ładne, ale no taki mój urok, więc bardzo Was też za to jestem Wam wdzięczny, że pomimo tego tutaj zaglądacie. Miejcie dobry piątek, a jak Bóg da, to widzimy się w sobotę. A więc do widzenia, dobranoc, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, cześć, cokolwiek chcecie, ważne, że tu jesteście. Do zobaczenia.